Witam w kolejnym poradniku z serwera Giveria.com. Dzisiaj dowiecie się, jak zacząć grę oraz jak na siebie zarobić. Zaczynając grę, najlepszą opcją będzie rozpoczęcie tasków u Katamerona, jednocześnie biorąc taski na te same potworki u Grizzly'ego Adamsa. Po wykonaniu taska otrzymamy pewną ilość Pirate Coinów, którą najlepiej sprzedać na markecie, aby dysponować jakąś gotówką. Rzeczą, którą uważam za niezbędną, jest imbuing naszego ekwipunku. W tym celu należy udać się do NPC Jana i nasycić przedmioty Mana Leechem, Health Leechem oraz Critical Imbue. Gold tokeny potrzebne do imbuingu zakupimy na markecie. Po wykonaniu 12 misji zyskujemy dostęp do questów, z których zdobędziemy Soul Seta. Posiadając już w miarę fajny ekwipunek, udajemy się na nowy resp, gdzie zaczynamy wykonywać misje, które będą odblokowywać nam nowe spoty. Na każdym spocie znajduje się NPC, który ma swoje wymagania co do ilości tokenów, aby przyznać nam wstęp na nowy resp. Po wykonaniu wszystkich misji pozostaje nam wbić 2000 poziom, po którym jeżeli wykonamy rebornowe misje, osiągamy pierwszy reborn. W kolejnej części filmu przedstawiam metody zarobku na serwerze. Jedną z nich jest bicie skrzynek oraz bossów o wyznaczonych godzinach. Po odnalezieniu skrzynki wybijamy 5 fal potworków, a następnie bossa oraz odbieramy nagrodę. W ten sposób bardzo łatwo można zarobić. A oto mapa respu Cursed Bossów. Kolejnym ze sposobów na zarobek jest bicie daily bossów na wyspie RPG. Dostęp do niej możemy zrobić po osiągnięciu 60 task pointów. Przy odrobinie szczęścia upgrade swojego ekwipunku będzie kwestią czasu. Jeżeli posiadacie inne ciekawe źródła zarobku lub po prostu chcecie poradnik do czegoś, czego jeszcze nie ma, proszę, napiszcie mi prywatną wiadomość na Discordzie. Dziękuję za obejrzenie filmu do końca. Serdecznie pozdrawiam wszystkich grających na Giverii. Adi.